Doberek, serdecznie witam na evencie, który się odbył 1 września w piątek 2023 roku.
Możemy zaczynać, ale ustawiamy, tak, ustawiamy się w kolejkę.
Kolejkę się ustawiamy.
Pierwszy idzie Mister Navi, bo jest jako pierwszy w tabeli. I tak, zapraszam. Mister Navi.
Nie, na razie nie wchodzimy. Inni.
No to kolego, szukam.
Tu, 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 tu. Nie wiem, wsadź sobie rzeczy do skrzynki. Chyba że chcesz Ender Chesta.
Skrzyneczka. Bardziej zaufana.
Jak widzicie, event zaczął się na dachu Netheru, ale przejdziemy do normalnego świata później.
Złodziej, a może lepiej, żeby po dwie osoby?
Nie, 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 nie. Pojedynczo. Mówię, że pojedynczo to pojedynczo, nic się nie stanie. Chociaż najlepiej jakbyście już od razu sobie przyszykowali eku, takie, że od razu sobie zdejmujecie. Chyba tutaj zostawię Ender Chesta.
Koło ja jedzonka nie mam.
Tego ładnego mam.
Chyba że już każdy wejdzie i po prostu będziemy pojedynczo przychodzili.
Nie, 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 nie. Jest tak, jest tak. Już. Już? Oddaj sobie najlepiej wszystkie rzeczy, bo zginiesz. Wszystkie rzeczy. Ja cię to od razu mówię, że zginiesz, chociaż nie raz. A kilof to co? Chyba że chcesz z kilofem. A możesz sobie łapkiem rozkopać.
Ma ktoś jedzenie, bo ja taki... Nie, dziękuję.
Już?
Tak.
Organizatorami tego eventu są Złodziej i Schadow Papcio.
Dobra. Ja mam to super. I tak. Ustawiam na 2 minutki. I możesz już chodzić. I musisz znaleźć guzika. Guzik, 5 guzików jest.
2 minuty czasu.
Nie wiem, czas. No niestety. Minęło.
Jeden guzik.
Tutaj zawodnicy szukają przycisków kamiennych.
Na razie pierwsze miejsce.
I czekać tutaj. Sobie kliknij łóżko. Na razie pierwsze miejsce, dokładnie.
To niech wejdzie kolejna osoba. Tylko Elo albo...
Hejk może być też.
HX243.
Tutaj odbędzie się konkurencja, kto dalej pójdzie lawą. Do pomocy będzie miał łódki. Ja nigdy tego nie widziałem, ale popatrzcie, jak to wygląda.
HX już może wchodzić. A, już ci odblokowuję, już ci odblokowuję.
Padłem.
A co jak ktoś ma na przykład moda na przejrzystą wodę?
Okej. Czy rekord...
Tutaj łódki trochę inaczej działają.
Czemu się palisz? Ja wam zaraz pokażę.
Mogę jeszcze raz spróbować?
Dobra, Mateko Elo, druga próba. Rekord z Polski, oczy na świat. 7 kratek.
Ale mogę jeszcze raz spróbować, tylko tak bez...
Ja wam pokażę. Ciekawe, czy mi wyjdzie w ogóle. Ja sobie najpierw muszę kół wyczyścić trochę, bo mam dużo rzeczy. Że tutaj schowam. Dobra.
Nigdy tego nie robiłam, muszę się przyznać.
Ja muszę zostawić to.
Tego
O! Dobra! Ty!
Właśnie tak jakoś dziwnie, nie?
No.
O matko, o matko!
O, zobacz, zobacz. Ile
O, daleko.
O, 20.
Właśnie nie patrzyłem, ale to były za próbami. To już było za próby ten.
No niestety. Gdzieś próbowałem.
Ty, co jest ze mną?
Elytrę masz. Z elytrą jest trudniej.
A, no chyba, że rzeczywiście, nie wiem. Ja sobie totem zaraz użyję.
Nie.
No.
Ale ranił mnie.
Dobra. No niestety. Ale i tak HX jako pierwszy chyba.
Mogę sobie spróbować jeszcze raz tak po prostu? Tak nie już konkurencyjnie.
No to bierzcie, widzicie, ile mamy łódek.
Mogę? O, dobra.
Jak żeście wyczyścili ten cały świat?
Jak
A.
To jest u góry.
wyczyścili cały świat. To jest w chmurach, to jest 300 kratek.
to jest chmura.
O, brawo.
Co ja zrobiłem? Łocie pany. No rekord świata.
No mister, no. No chyba, że chcecie po jeszcze jednych próbach.
O,
Ta.
Dobra, no to każdy jeszcze raz.
To moja się nie liczy, ja już zrobiłem.
a może trochę więcej, może trochę
Nie,
Ja już
więcej prób.
nie, nie, jeszcze raz.
zrobiłem.
Nie, jeszcze raz każdy. A ja się nie patrzyłem. Mister Navi jako pierwszy.
Jestem nawet pierwszy.
No dobra, trzeba.
Złodziej, daj jedzenie.
A gdzieś więcej tu masz.
Dobra. Słuchajcie, ja muszę się skupić.
Można trudno.
To jest skupienie normalnie.
No.
Dawaj. Ile lat?
10 kratek.
A, bo to się tak liczy. A, ja myślałam, że to jest na ileś łódek postawionych.
Nie, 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 10 kratek, 10 kratek.
Dobra.
Teraz HX. HX lecisz.
A to nie dwie próby?
Jaki jest rekord?
Rekord mój był 20.
Ja zrobiłem 20.
A rekord nie pamiętam, bo HX. Okej. 19.
18 bym powiedział.
19. Mateko Elo, teraz ty. Daj. Ajajaj. 7.
Wy to sobie gdzieś zapisujecie w jakimś rankingu, czy...
Nie no, na czacie piszę.
Na czacie.
Aha, dobra.
Jeszcze sobie screena zrobię. A ile to ma. Dobra, czyli HX wygrał. To ja sobie spróbuję jeszcze, nie?
To ja lecę.
Ta konkurencja polega na tym, kto pierwszy łódką do mety dotrze.
Będzie problematyczne.
Dobra, okej jest. W miarę równo.
Ja idę na start. Czekajcie. Ustawcie się. Aha, zablokowałem się łódki. Nie idę.
Obciążasz mi tył łódki.
Dobra, sobie wsiądę do łódki i wyjdę. Idę na start i będę patrzył, kto pierwszy. A, jak coś jak polecam, czy powiedzmy, zróbcie tak, że jak wypadniecie, to jest trochę spoiler, jak wypadniecie, to od razu wychodźcie z łódki, żebyście umarli. Bo jak zostaniecie na dole, to będzie problem.
Mhm.
Tak, żebyście umarli, po prostu zróbcie.
Jak coś wypadnie, to co?
I radzę być szybkim, bo jest fajna nagroda.
O.
Dobra. 3, 2, 1, start.
O matko, zblokowałem się.
Ale buguje się łódka. <laughs> Dalej HX, torujesz mnie. HX.
A ja sobie no.
Jak te łódki są tak uciążliwe. Masakra.
Na razie.
No. Bloki się włączy.
Zależy, kto popłynął jak pierwszy.
O matko.
Ja dobrze jadę?
Idę, że no. Tak, tutaj do mnie, tutaj do mnie.
O!
Oj, no
Jest
Oj, HX
to...
HX.
spadł.
To jest moja słabość.
O Jezus! Dobra, pierwsze miejsce! Mateko, lecisz.
Sławka wygrał.
Nie wierzę.
Leciał w ostatnim momencie. Ojej.
O! Tak się zdarzy.
Dobra, Mateko Elo wygrał.
Mamy pierwsze miejsce. To jeszcze się ścigają dwie osoby.
Jest.
A trzeba jeszcze Tam.
A kto będzie drugi?
Nie, zobaczymy.
Jeszcze drugie miejsce jest?
O, ktoś leci.
O. Aha, bo wy sobie nie kliknęliście tam w łóżko.
Nie.
Przejechali.
O matko.
O nie, już mi się podpalił.
To co, ja mam przywołać kogoś?
Nie, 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 już jest dobrze, już jest dobrze.
Nie trzeba.
No nie, no nie, nie.
Ojej, Boże.
Hej, to masz jeszcze szansę.
Dobra, dawajcie! Dawajcie.
Nie ma szans.
Powoli.
Tam w ogóle było łóżko tam przy tym lodzie?
Bo teraz ciebie nikt nie... Powoli.
Jak było?
Gdzie jest?
Nie powoli
Nawet
No powoli, bo jeżeli będzie pierwsza osoba, to od razu nikt nie wyprzedzi.
lecicie. Dawajcie.
kliknij w łóżko.
Dawajcie, lecicie.
A to było łóżko faktycznie.
No było, było.
No. Dopiero teraz.
Powiedziałem, że będzie dużo śmierci.
No i czy Navi dogoni?
Tutaj też pewnie będzie. Uwaga.
Ja pewnie jeszcze spadnę.
Nawi chyba dogoni.
Nie, zobaczymy, zobaczymy, zobaczymy.
Wątpię.
Ale
Ojej.
Jestem słaby tu.
<laughs>
Powolutku. O.
Dobra, na maksa.
O.
Dobra. Jeden na...
Dobra, HX drugie miejsce.
Nawi trzeci.
No ale tam dajcie.
No spokojnie, spokojnie.
O, moje ulubione.
Ustawcie sobie checkpoint.
Ojej!
Nie, no dobra, nie wierzę. No.
Ojej.
No i
Dawaj
<laughs> Na
fajnie.
jeszcze raz.
zakręcie wyleciał.
Po evencie damy nagrody.
Na razie nie skaczemy.
Ja przecież nie skoczymy, tylko nie. To teraz Shadow pilnuje.
Ale ten...
Proszę.
Aha.
No niestety.
Ja skoczę.
Ja sobie idę. Popatrzę na was, jak to skaczecie. O! Oj, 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 trochę się spóźnił, hej. Wiecie, na razie to 180 to nie jest jakoś trudne, ale te drzwi i następne skoki, albo tam, gdzie jest ten zamknięty ten.
Co to są te drzwi?
No to jest...
Chyba wiem, o co chodzi z drzwiami.
Chyba...
Kurde, no.
No, z drzwiami można się domyśleć, ale tamto dopiero jest trudne.
Aha, trzeba.
Tym małym, ciasnym.
Tutaj się rozgrywa bardzo trudny parkour podniebny.
Czy dajemy łóżko tutaj na tę platformę, żebyście już tylko zaczynali od tej 180?
No, chyba tak. No fajnie by było, jakbyście dali.
Chcecie już zaczynać od tej 180, czy chcecie dalej się rodzić w tym?
Nie no, robimy.
Na razie nie gincie, to postawię łóżko.
Postawię.
Nie gincie, bo się zespełnicie.
Postawiajcie już.
A kto skoczy, to jest zdyskwalifikowany.
No, chyba.
Weź tam, no właśnie w rogu postaw, w rogu, w rogu, w rogu.
Postawię.
Jestem.
Dawaj, postaw. O tu woda jest blisko.
Mogę?
Dawajcie. Skaczecie.
<laughs> Nie no, ja się nie wierzę.
Oh my.
Nie da się.
Ja się serio pogrążam.
Jakby serwerowy tu był.
No! Nie no, nie wie... Co zrobiłem?
To samo mi dzisiaj mówił, sobie trochę rozmawialiśmy.
Dobra. Robię to. No nie da się.
No mi zabudowałeś tu! Słyszysz? Spadłem! Shadow!
Co się stało?
Zabudowałeś tutaj i... A ja wpadłem tutaj przypadkowo do tyłu, tak.
Dobra, dam radę.
Ile ten skok ma klatek? 4?
Nie wiem.
No.
Możliwe jest na pewno.
Ile jest na... Ile?
4, 4.
Ale jaki skok ten? Pierwszy?
Tak.
To łatwy jest.
Bardzo.
Mega łatwiutki.
No, ej!
No idź pierwszy.
No jakby co, to możecie się spychać.
Już tam jest jedna
Ej!
O!
Kurde, patrz.
kratka?
Co ty gadasz?
Tak.
Jest.
Let's go!
Gdybym o tym wiedział.
Okej, teraz. No, Matyko Elo, to był prostszy etap.
No, rzucił mnie dziad.
Ale nie spychajcie się, to już bez sensu, jak już coś skoczy.
On.
Niesprawiedliwość. Jak tak można?
Sorry.
No, Matyko Elo leci, leci. Oj, teraz się powinien ktoś zepchnąć.
No idź pierwszy.
To jak można spytać, czy nie?
Można.
Można. Ale weź
Niby można, ale...
Jest.
tam dalej, to nie
Jest.
Jak?
spychajcie.
Niby można, ale nie radzę.
Jest. O, jest, jest, jest. Jestem, jestem. Ty, gdzie tu trzeba skoczyć?
Jak ty to zrobiłeś?
Na
No,
Aha, że tu.
drabinkę.
drabinki.
O, jest, jest, jest. Jo, ja tego nigdy nie robiłem. Ja nigdy nie robiłem parkura. Masz to?
Jak skoczył?
Nie. Byłem na drabinkach, kurde. Ale blisko było. Blisko, tam nie wiem.
Ja nie wiem, jak tę taktykę ubrać.
Jakie to długie jest? A, bo to trzeba tam zrobić.
O, bloki mi zniknęły.
Przynajmniej poćwiczę parkura. To mnie cieszy.
No.
Bo ja raczej nie przechodzę takich mapek. Jestem okropna. To widać.
No ja się na tej 80 tego jeszcze.
Jest.
Już po tej 180 aż do drzwi jest prosto.
Ja nie wiem, tej
No nie.
Drzwi i później się zaczyna trudno.
180.
Tam są płotki, nie?
No, ale te płatki do czegoś służą.
O, masakra. No nie, źle, złe wybicie. Masakra. To można robić tak.
Nieskończoność.
No. No właśnie.
O, tak.
No.
O.
Lecisz Motokolu?
No, mi się coś skraszowało.
No nie!
Ale z czym?
Z Minecraft.
Nie, tam trzeba się wybić.
Nie, 1000 pingu.
Tragedia. Jest, dobra. Jeden etap. Git.
No idź pierwszy. Dasz radę.
Sekunda. Czekaj, muszę się skupić.
Ej, no!
Przypadkowo.
Nieładnie.
Misy.
Jest! Jest, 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 jest. Dobra, teraz się skupię. Komu tam komputer wybucha?
Ała, moje uszy!
Komu tam komputer wybucha?
Wow.
<laughs>
Jest, jest!
Jest, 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 jest.
Ojej.
To jest tragedia. No tej ostatniej drabince, no.
Dobra, ja prawie.
Po drabince jest jeszcze troszeczkę
O, widzę.
No nie no,
łatwo.
Ja to...
wy widzicie, to jest po prostu... Nie, niewiarygodne, no.
Cake!
Jest.
Jest!
O!
Co ja mam zrobić teraz?
Cake, pamiętasz, jak nagrywałem na
Hej, pamiętasz, jak nagrywałem na YouTube
Na drzwiach.
YouTube taki trik?
taki trik?
Wejść na drzwi.
Wiem.
Weź mnie już nie słychaj.
Oj, sorry.
Ja mam tylko jedną fajerwerkę.
Ojej.
To jest mega.
Co? Dobra.
No.
Nie. A ja w ogóle nie ćwiczę parkura, także...
Następny bardzo trudny parkour.
Aha, wzięliście stąd łódkę, ja właśnie zrobiłem cały ten. Taką jakąś tam, nie wiem. Trzecią próbą.
Daj mi to przejść.
Ale czemu ty klikacie? Tutaj 180.
Oni mogą klikać te.
Ej, co to?
No
Mogą.
Co to zrobić?
wiecie, nawet tak mogę.
Co zrobić?
No 180 tutaj.
A ja? A ja?
No to dawaj, idź. Przyjdź. Masz most.
Dobra, zapomniałam. No, no, dobra, nie no, po prostu...
Dobra, robię to. Gdzie teraz?
Ja sobie z wami skaczę.
Na drabinkę.
Gdzie teraz? Mhm, tak.
O, już ktoś to zrobił, bardzo ładnie.
To jest?
Nie wiem.
Parkour?
No patrzcie, a nie może... No.
Wow, parkour. A będzie jeszcze jakaś?
A nie możecie po prostu tak o zrobić?
Ja mam pół serca.
Za dużo ludzi.
Dajcie tutaj. Tutaj też się iszą.
Ja coś zrobię. Robię to.
Jest... Nie!
No ja automatycznie skaczę, mi skaka.
Nie. Nie, no tu jest za dużo ludzi. Czekaj.
Mało jest.
Właśnie mało.
Ej, miało być 3.
Ej,
Ale się spychają, bo patrz, jak nie można skakać.
O to chodzi.
Pomyśl sobie, że nagle tutaj 20 jest.
To zabij kogoś.
No to trzeba było po kolei iść.
No nie ma po kolei.
Ale gdyby było więcej osób.
dobra, idź.
A teraz jest mało osób, gdyby było więcej osób, trzeba byłoby iść.
Nie.
Czekaj, dajcie mi, dajcie mi.
Czekaj, dajcie mi, dajcie mi. No.
No.
No to dlatego mówię właśnie, że przepycha się, bo hitboxy. No.
Moim zdaniem bez sensu robili tak, że się da przepychać.
Nie, jest to możliwe, myślę, że to nie jest możliwe.
I przez to też się zasłania widok.
Dobra, Shadow, już nie próbujemy.
Się nie da.
Zostaw ich. I nie ma niszczenia tutaj niczego, bo tak widzę, że to...
No.
Dobra, teraz to robimy.
A, nie ma tego.
No.
A, to trzeba na ten snap.
Pamiętajcie, możecie się też hitować, żeby na przykład tutaj skoczyć albo tam.
Przesuń się.
To jak ktoś chce, możecie się podzielić nagrodą.
Możecie sobie pomagać hitami.
Pomaga, dokładnie.
Ej, Nawi, pomóż mi.
Co w czym?
Ice?
Tam jest hito. O! Ej, ale...
No skacz.
<laughs> Nie spodziewałam się tego.
No nie.
No ma tylko, ale już wiesz mniej więcej co. Możesz się podzielić nagrodą. Nie.
Oj, no. Bo jak jest kilka osób na jednej drabince, to wtedy ten. Jest mała szansa, że to wykona.
No możesz się kogoś pytać, czy cię hituje.
Ej, skituje mnie ktoś?
No kurde.
Ej, Nawi, chodź. Wali mnie.
Ej, Nawi, walnij mnie! No nie.
I co teraz?
No 180.
Musisz skoczyć na ten blok.
Nawi.
Gdzie?
180 kratka do góry.
Gdzie?
Tutaj.
Czekajcie, muszę to przynajmniej.
O, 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 o.
To jest niemożliwe, dobra.
Możliwe.
Skituj mnie.
Na tym kończę to ekscytujące widowisko. Warto było popatrzeć. Do zobaczenia do następnego filmu.